Cześć.
Siemano, witamy serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na... Czekaj, Wiktorku, na czym my to dzisiaj jesteśmy? Na rowerowej przejażdżce, tak?
Tak.
I dzisiaj robimy sobie mały challenge na polanie. Trzeba trafić rara. Wiktor chce watę tu...
Albo, albo herb.
Albo herb, dobra. Rar albo herb. I będzie wata cukrowa. Nie jestem zwolennikiem waty cukrowej, bo to sam cukier jest. No ale od czasu do czasu. Czemu, czemu nie? Tam w oddali zobaczycie. Pomachajcie nam! Nasza rodzinka. Nie wiem, czy widzicie, bo to pod słońce. Dobra, dajesz. Mamy blisterek, czekaj, pokaż. Blisterek z Cardzona. I to jest Tamas, kolejna brakująca limitka, także śmigaj. Zobaczymy.
O, równo z czerwoną.
Co?
Mam równo z czerwoną linijką to robię.
O. Poszło?
Poszło. To wyciągnąć. Tutaj, tutaj, tutaj. Tak.
O, tak będzie dobrze. Pokaż, wyciąg limitkę może, żeby się nie zniszczyła.
Tutaj. Linijka, linijka i to ideal.
Tu mamy saszetki.
I tam jest
Raz. O, jest karta specjalna, multipla. Trzy, pięć. Jest karta limitowana. Damy ją na razie tutaj. Daj ten papierek.
i
Dobra, no i, i,
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
i jest karta multipla. I Wiktor, jedziesz.
Rar albo herb.
Co? Dajesz, dajesz. Ach, daj te papiery, bo nam tu wiatr zaraz zdmuchnie. Dzisiaj w takich surowych warunkach musimy nagrywać.
O, fajnie nawet armaty na multipli znowu.
No i super.
I zestaw kartasiowy.
Zestaw kart bazowych. Dobra, lecisz dalej. Mamy sobie to tu.
Lot.
Co?
Lot. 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 Aj.
Daj tą saszetę. Tak jest. Co tam masz?
O!
Jest herb! I jest wata cukrowa, bo jeszcze w dodatku mamy herbik. Ba A kogo to jest herb?
Banca.
Brawo, brawo.
Ja jej akurat jej nie mam.
Duża, duża wata cukrowa jest. Jest twoja, zaraz jedziemy.
Patrz.
I zestaw kart bazowych. No ale to otwórz dalsze.
Bo to akurat nie miałem tego herbu.
Może jeszcze rar wpadnie. A watę dają gdzieś tam, czekajcie. Tam gdzieś chyba watę dają.
Bo teraz otworzę całe.
Tak, tam jest wata. Widać watę? Widać watę, pani kręci watę, dobra.
Tata.
Ekstra. Już lecimy do ciebie, wracamy. Co masz? Daj papier.
Taki ten.
O.
O, jeszcze goldzik wpadł.
Mam.
Masz goldzika?
No mam, mam, mam.
Dobra, ile jeszcze zostało? Dwie saszety? Z Fify miało już nie być na kanale, ale znalazł się jeszcze blisterek, więc czemu nie?
Barcy. Tata.
Zamówienie do Cardzone poszło już na update, więc tak.
Tata. Wiesz co?
No.
Akurat mi tej herbu Barcelony brakowało.
Brakowało ci?
No.
No widzisz. To już masz.
O, słaba.
O, fansior. Wszystko? Ostatnia?
Zaraz zrobię dwóch poparciora.
Ło, zdmuchło. Wtorek idziemy na zakupy po Fifę?
Mhm.
Idziesz ze mną? Idziemy z Wiktorkiem na zakupy.
Mały loczek, mały loczek. Ma, tata, a ja... I...
I co tam masz ciekawego?
O, Ronaldo.
O, Ronaldo widzisz. Ale świeci, czekaj.
Za mocno.
Jest. No, słońce nadaje. I pokaż zestaw bazówek. Rara nie było, ale był herb, także Wiktor. Brawo. No to gratulacje, młody człowieku. Lecimy po watę? Trza. I bam, rower.
Ała. Uuu.
Rower Wiktora. Postawimy go. Dawaj. Bierz go. Jedziemy, co? To odjeżdżaj.
Dobra.
Ja tu zrobię porządek.
Odjeżdż.
A ty śmigaj.
Au. Boli.
Pożegnaj się z widzami.
Pa. Muszę.
Nawracaj. Porządek żeśmy zrobili. No, pędź. Pędź. No i poszedł. Trzymajcie się. Lecimy po tą watę. Pa.